Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem kapitanem drużyny Bulwaria Football Club. Dziś pokażę wam takie małe co nieco wygląda siedziba klubu. Tu jest nasza piłka, którą rozgrywamy spotkania, właściwie trenujemy, bo jest niedopompowana. Tu jest nasz bramkarz na regeneracji. W salonie tu widzimy, mamy do nagrywania wywiadów, różnych podcastów. To jest nasza
Siemanko.
kuchnia, gdzie jemy różne rzeczy, tu się były zrazy, gotowane przez naszego kucharza i jednocześnie bramkarza, Damiana Wiśniewskiego. E, Tutaj widzimy, trening się odbywa pana Artura Babiera. I to
何？お前はもう死んでいる。
jest pan, proszę nie wulgarnych rzeczy nie pokazywać. Więc tak, ogólnie to jest... Zobaczmy jeszcze, co, co mamy w lodówce. W lodówce Bulwarii, Bulwarii jest e, nie, niedużo, ponieważ e, piłkarze powinni mieć zbalansowaną dietę polegającą na jedzeniu owoców, warzyw, e, chrzanu i wody z ziemniakami. E, I tak, tutaj ogółem <laughs> alkoholowe napoje nie są spożywane, ponieważ jesteśmy sportowcami profesjonalnymi. I teraz tak, zobaczmy teraz, jak wygląda nasz pokój regeneracji. To jest nasze spa. Tutaj właśnie się nasz prawoskrzydłowy, pan Jakub Kosiorek, i masują go nasi masażyści. Tak się składa, że obok naszego masażysty jest też nasz zawodnik, Michał Jankowski.
Dzień dobry, dzień dobry. Pozdrawiam gorąco.
E, jego brat bliźniak, pan masażysta, e, masuje właśnie na nóżki, a to jest nasz trener, e, ultras i największy kibic, czyli pan Adam Kamiński, który... E, tu proszę się przybliżyć.
Przepraszam Państwa dobry.
Ty chuju! Lecimy dalej. Łazienka klubu, klubu Bulwarii. To jest tak zwana szatnia. To jestem ja, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki kurwa dzień dobry? Jaki kurwa dzień dobry? Cykasz moją kuzynkę, a teraz mi rękę podajesz?
Tutaj mamy prysznic, tutaj się zawodnicy kąpią, tutaj defekują, tu myją dupę. A tu jest szafeczka. Co mamy w szafeczce? Oczywiście, jak, jak u piłkarzy, no. Dużo kosmetyków do nawilżania, ponieważ musimy o siebie dbać, żeby jakoś wyglądać w, w świetle kamer. I ostatni pokój, pokój nierządu, to jest pokój trenerski, gdzie trener nam objaśnia taktykę na mecz oraz potem z nim rozmawiamy po meczu. Co my tu mamy? Między innymi e, tubę do rozmasowywania mięśni, Prawda? Mamy tu ogólnie okulary, perfumy, tutaj mamy kamasutrę, nie wiem, różne rzeczy, na, na przykład klapki, spodenki. No naprawdę, to jest wszystko. Tutaj przychodzimy zawsze całą drużyną przed meczem, kiedy jest odprawa przedmeczowa i trener nam mówi, daje nam wytyczne, jak mamy grać i mówi pierwszy skład. Ehm, ostatnim pokojem, jaki Państwu pokażę, jest e, biuro. Tam są dwa komputery. W sumie, proszę zobaczyć. E, dwa komputery, plakat Gumy Turban i tutaj ogólnie jest prowadzone fanpage, tutaj jest prowadzone e, ogólnie strona Play Areny. Wszyscy zawodnicy są zalogowani z tych komputerów, ponieważ tutaj się logujemy, żeby nie było e, potem rozgardiaszu. Tutaj są przyjmowani nowi zawodnicy, którzy rozmawiają na wideokonferencjach, często z tego pokoju, jak te, ten, ci, którzy są właśnie w, wtedy w siedzibie klubu. A tutaj, proszę Państwa, mamy ubrania na mecz. Czarne wyprane, ponieważ graliśmy ostatnio w czarnych i były one po prostu wyprane. Jeszcze szybki wywiad tutaj wa- wa- zaprezentuję z naszym bramkarzem, Damianem Wiśniewskim. Witaj, Damian.
Witam, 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 witam wszystkich widzów serdecznie.
Mam dla Ciebie
Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi.
szybkie trzy pytanka. Po pierwsze, co było powodem porażki w pierwszym meczu?
W pierwszym meczu zdecydowanie słabe oświetlenie boiska. F C Sklejka grała w noktowizorach. Wszystko widziano przed meczem, ustalili między sobą i dlatego mieliśmy, mieli przewagę po prostu. No.
A
Jakie są prawdopodobne przyczyny?
w drugim meczu?
Najprawdopodobniej albo, albo szyny, które nie były, nie są równe, albo po prostu, no, tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu, y, y, szyny, szyny były złe, a podwozie, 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 podwozie też było złe.
Kondycja. Niestety melanż dzień wcześniej nie był dobrym rozwiązaniem.
Dobrze, i trzecie pytanie, jak duże zwycięstwo pan typuje w trzecim meczu?
Ja myślę, że wiadomo, więc...
Dziękuję bardzo. Tutaj obok mamy naszego obrońcę, jednego z najlepszych zawodników w pierwszym meczu, w drugim nie mógł wystąpić, pan Artur Bober. Muszę na palcach stanąć, żeby być miał. Więc tak,
Ja będę w telewizji?
to jest telewizja Bulwaria T V.
A to, to, to kiedy będę mógł obejrzeć?
E, jak w, ktoś to wyemituje.
Naprawdę?
Naprawdę.
Naprawdę?
Tylko mam do pana
A to, to, to ja coś dostanę za to?
pieniądze.
A to, o, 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 a to, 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 pa, to pan, to pan potrzyma. Pan, pan, pan ja, nie, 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 nie. E, e, pozdrawiam, e, pozdrawiam całą rodzinę e, i moje kochane Goczałkowice. E, trzymajcie się tam, chłopaki. E, cześć, cześć, cześć.
Dobrze, ale jeszcze trzy pytanka do pana. Szybkie. Kto według pana jest przyczyną porażki w pierwszym meczu?
Wina.
Dzień dobry, dzień dobry, pozdrawiam gorąco.
Teraz pytanie. Czemu nie był pan obecny na drugim meczu?
Ja, a ja mogę panu zadać pytanie?
Tak.
A to czemu pan tam tak za mną chodzi ciągle?
Bo do pana mówię, rozmawiam z panem.
A to czemu pan za mną chodzi?
Ponieważ z panem rozmawiam.
A ja może nie chcę z panem rozmawiać.
Bo jeszcze tylko pytanko jedno muszę pan odpowiedzieć.
A ja już powiedziałem, co miałem do powiedzenia.
No to jeszcze trzecie pytanie. Jak, jaki wynik pan typuje w trzecim meczu?
Yy, dwa do jaja.
Dobrze. To był z kapitanem. I kończymy nasz e, wspaniały program e, na bu- z okazji przegranego drugiego meczu. E, ja
Ja władca piekieł, kurwa! Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty! Ja jestem największą gwiazdą w tej federacji! Rozpierdolę, kurwa, was wszystkich! Słyszycie mnie tam, kurwa, śmiecie? Możecie szczekać! Ja jestem, kurwa, gwiazdą!
Dobra.
Nie macie ze mną szans! Bez treningu cię rozpierdolę! Zapamiętajcie moje imię!
Sławomir Uścinowicz, jestem redaktorem e, Bulwaria T V i wszystkich pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Widzimy się po następnym meczu. To jest naszym fizjoterapeutą, trenerem.